Szanowni Państwo, drodzy autorzy, wydawnictwo PZWL obchodzi w tym roku swoje 75. urodziny. To wiele lat historii, wiele zmian, nowe technologie, innowacyjność. Ale to też wspaniałe lata przygody, które mogliśmy przeżyć razem z Państwem w pracy nad powstającymi książkami. Dlatego uważam i bardzo się cieszę, że możemy ten jubileusz świętować razem z Państwem. Powstawanie nowych tytułów, nie tylko mądrych, nie tylko potrzebnych, ale co wiem, że dla Państwa coraz bardziej ważne, coraz piękniej wydawanych, to nie tylko proces wydawniczy, to również budowanie relacji. I dla mnie jako wydawcy jest to osobiście bardzo bogate doświadczenie, ogrom radości i wielka satysfakcja. Dziękuję Państwu za te minione lata. Patrzę z ogromną radością w przyszłość, w to, co czeka na nas wszystkich tuż za rogiem, na nowe wyzwania, nowe pomysły, nowe wspaniałe dzieła. Także dziękuję raz jeszcze, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.
PZWL. Od 75 lat wspieramy profesjonalizm.